Cześć, siema, z tej strony Goldzor, witam was bardzo serdecznie w 23 odcinku Karierą Wisłą Kraków. I na samym początku chciałbym was zaprosić i zarazem zaspoilerować, że ten odcinek jest bardzo ciekawy i emocjonalny, więc no, doglądajcie do końca i mam nadzieję, że wam się spodoba. Przechodzimy do pierwszego spotkania w tym odcinku, które rozegramy w Lidze Europy z Olympique'em Lyon i jest to spotkanie o być albo nie być w Lidze Europy. Jeśli przegramy bądź zremisujemy, to po prostu odpadamy na dobre z Ligi Europejskiej, więc naprawdę tutaj byłem bardzo zestresowany przed tym spotkaniem, bo wiedziałem, że w lidze dosyć słabo nam idzie, więc chciałem to odbić tutaj na Lidze Europy, te słabe wyniki wynagrodzić dobrymi wynikami w Europie, ale no jak widzieliście, niezbyt dobrze mi to szło, no głupia przegrana z Molde, potem te dwa remisy ze Sportingiem, przegrana z Lyonem. W każdym meczu byłem lepszy, ale naprawdę nie potrafiłem wygrać, no i teraz przyszedł na to czas, więc mam nadzieję, że z Lyonem się uda wygrać, a raczej nie mam nadziei, tylko po prostu musimy z nimi wygrać, bo tak jak już powiedziałem, każdy inny wynik nas eliminuje z dalszej fazy, a zwycięstwo nic nam w sumie takiego dużego nie daje, bo żeby to zwycięstwo coś dało, to w kolejnym meczu będziemy musieli wygrać z Molde, a Lyon przegrać ze Sportingiem, więc zobaczymy, jak to będzie. Najważniejsze jest teraźniejszość, więc gramy w Lyonie, we Francji. No i pierwsza akcja należy do nas, minuta 9. Bunoza do Stjepanovicia. Stjepanović uderza, ale bardzo dobrze golkiper Lyonu. Minuta 30, tutaj niepotrzebna zabawa piłkarzy Lyonu. Traci piłkę Umtiti, przejmuje ją Martial, uderza, broni bramkarz, ale jest tu Azogue. No i kolejna bramka tego zawodnika w Europie i prowadzimy 1-0 od 32 minuty, więc w tym momencie jak najbardziej jestem zadowolony. Minuta 36, Martial do Kinipila, Kinipil tutaj się urywa, biegnie sam na sam, uderza, ale po raz kolejny golkiper Lyonu ratuje tutaj tyłek swoim kolegom z drużyny. Minuta 39, pierwsza akcja Lyonu. Złe wybicie Bunozy, Chavez ostro wpadł w plecy Gomisowi i niestety sędzia decyduje się podyktować rzut karny, więc tutaj niezbyt frasobliwa interwencja Osmana Chaveza i mamy rzut karny. Do karnego podchodzi Obafemi Gomis, Bafemi Gomis chyba tak się nazywa, Bafemi Gomis pakuje piłkę do siatki, mimo że Lezzerini wyczuł jego intencje i niestety mamy 1-1. Minuta 55, fantastyczny przerzut nalepy do Kinipila, ten dobrze przyjmuje, uderza, broni to jednak po raz kolejny Ach, golkiper Lyonu. Minuta 74, więc już naprawdę blisko końca. Boguski, który wszedł przed chwilą, wywalczył rzut rożny. No i teraz rożny. Naprawdę trzeba tutaj się skupić i dobrze tę piłkę dorzucić. Małecki z rożnego. Małecki dorzuca. Jest tu Hondurańczyk. Honduranin. Jaki Hondurańczyk? Honduranin Osman Chavez. I w 75 minucie mamy 3 punkty. Jak na razie 3 punkty. Więc naprawdę dobrze to wygląda. Kolejna akcja. Znowu Boguski. Naprawdę dobrą zmianę nam dał Rafał. Uderza, broni bramkarz, strzela Martial. Nie, to Dongut Safak. Strzela Dongut Safak. I piłka chyba uderza w rękę tutaj jednego z defensorów Francuzów. No i w takim też momencie, w takim też przypadku sędzia dyktuje rzut karny, więc mamy jedenastkę, do której podejdzie Patryk Małecki i Patryk Małecki umieści piłkę w siatce po raz trzeci w tym spotkaniu, a więc w 87 minucie pieczętujemy nasze pewne zwycięstwo w tym spotkaniu, wygrywamy 3-1 i dajemy sobie szansę na awans w Lidze Europy. Lyon oddał tylko jeden celny strzał i był to strzał z karnego, co pokazuje, jak bardzo zdominowaliśmy Francuzów na ich własnym boisku. Więc naprawdę spotkanie na plus. No i tutaj pochwaliłem chłopaków. No i możemy przejść do spotkania w Ekstraklasie, które rozegramy z dosyć słabą drużyną, jaką, nie oszukujmy się, jest oczywiście Podbeskidzie, więc miałem tutaj nadzieję na podtrzymanie zwycięskiej passy i oczywiście na 3 punkty z piłkarzami z Bielsko-Białej, więc zobaczymy, jak to będzie. Jedenastkę sobie tutaj zaraz przygotujemy. Jeszcze pokazuję wam kalendarz. W tym odcinku jeszcze mecz z Lechią oraz z Molde, więc 4 spotkania obejrzyjcie. No i teraz jeśli oglądacie, mam nadzieję, że doszliście do tego momentu, napiszcie, czy wolicie, żebym na przykład robił cały miesiąc w jednym odcinku, czy po prostu 3-4 mecze na odcinek, więc napiszcie w komentarzach, a ja tutaj już mówię, przygotowuję skład na to spotkanie w Ekstraklasie. I przechodzimy do pierwszej akcji, która ma miejsce w 13 minucie. Tichuna odzyskuje piłkę, dośrodkowuje do jednego z najmniejszych na boisku, czyli Daniego Quintany, i Dani Quintana w 14 minucie daje nam prowadzenie, więc po raz kolejny dobrze rozpoczynamy. Minuta 36, Małecki bardzo waleczny, podaje do Burdeńskiego, ten do Daniego Quintany. Dani Quintana szuka co zrobić, markuje strzał, uderzenie, ale bardzo dobra interwencja golkipera Podbeskidzia Bielska Białej. Mamy z tej sytuacji jeszcze rzut rożny, ale nic większego z tego fragmentu nie wyszło. Minuta 63, atak Podbeskidzia i niestety Hwang Seok-ho nieodpowiedzialnie tutaj robi wślizg i niestety sędzia dyktuje jedenastkę.
Ale jedenastka to jeszcze nie gol, chociaż w większości przypadków tak. Kim Jin Yong kontra Lezzerini. Kto będzie lepszy? Lezzerini naprawdę teraz nas ratuje. Naprawdę dziwnie to brzmi, że Lezzerini nas ratuje, bo większość spotkań to nam zepsuł, no ale teraz naprawdę nas ratuje, bo obrania rzut karny. Minuta 70. Niewykorzystane sytuacje lubią się mścić, więc Tichuna uderza, piłka dopada do Kościelniaka i Kościelniak z dobitki podwyższa na 2-0, więc od 72 minuty prowadziliśmy 2-0 i takim też wynikiem to spotkanie się zakończyło. Wygraliśmy 2-0, więc podtrzymaliśmy naszą passę i coraz lepiej to wygląda. Mówiłem w poprzednim odcinku, że wracamy do formy, że odnawia nam się forma, no i chyba wszystko na to wskazuje. Tutaj jeszcze jakieś skauci mi wyszukali jakichś bramkarzy młodych. Raczej nikt z nich tutaj dobry nie był, więc tak raczej popatrzyłem na nich i tak... A, niepotrzebni mi jesteście, więc ich chyba wszystkich tutaj przestałem obserwować. Sorry, jeśli to słyszeliście, ale musiałem sobie łyknąć wody, bo aż mi zaschło w gardle. Tutaj jeszcze jakichś kolejnych bramkarzy. Generalnie ci skauci, no to troszkę słabo to jest według mnie zrobione w tej Fifie. Znajduję jakichś leszczy, którzy, nie wiem, może ja nie umiem tych wytycznych dobrze zrobić, więc nie wiem, jak to jest, ale tutaj widzicie, że Hubert Wąkiewicz i Piotr Zieliński, obydwóm tym zawodnikom kończą się kontrakty za 6 miesięcy, więc może uda się ich zgarnąć za darmo. To by było niesamowite. Oczywiście możemy sobie pozwolić na ich zakup, bo mamy wystarczająco dużo pieniędzy, no ale zawsze za darmo to lepiej. I z tym chyba każdy się zgadza. Przygotowuję skład na spotkanie z Lechią Gdańsk, więc spotkanie z braćmi z Pomorza, no i zobaczymy, jak to nam tutaj wyjdzie. Lechia Gdańsk to dosyć niewygodny przeciwnik, bo gra naprawdę dobry futbol. No i 18 minuta to akcja właśnie lechistów, podanie do Pietrowskiego, Pietrowski uderza i to byłaby fantastyczna bramka, na szczęście dla nas, tylko poprzeczka. Minuta 22, podanie do Buzały, Buzała fantastycznie przyjmuje, uderza, Lezzerini oczywiście nie broni i od 22 minuty Lechia Gdańsk prowadzi 1-0, ale my się nie poddajemy. 33 minuta, Guerrier pędzi lewą stroną, zawraca i mamy rzut rożny, a jak wiemy, rzut rożny to jest zawsze sytuacja do zdobycia bramki, więc dorzuca piłkę Ralte. Dongut Safak i to powinna być bramka. Ja nie mam pojęcia, jak Dongut Safak tego nie skierował, choćby w stronę bramki. No i niestety w dalszym ciągu utrzymywał się wynik dla nas niekorzystny. Minuta 53, Ralte za daleko wypuszcza piłkę i kolejny rzut rożny dla nas. Dorzuci Ralte, Ralte dorzuca, jest tutaj niepilnowany Chavez, a jeśli Chavez jest niepilnowany w polu karnym, oznacza to, że za chwilę strzeli bramkę i tak też się teraz stało. Od 53 minuty mamy 1-1, 10 minut później Kini Pil postanawia zrobić samodzielną akcję, uderza po długim rogu i jest już 2-1, więc bardzo dobry comeback.
No i w tym momencie mieliśmy 3 punkty, jeszcze tutaj efektowna cieszynka Kinipila i możemy przechodzić do kolejnej akcji, która ma miejsce w minucie w 84. Nalepa do Lecha, ten tutaj do Dongut Safaka, Dongut Safak traci piłkę, ale odzyska ją tutaj zaraz Burdeński. Kościelniak do niej dopada, podaje tutaj do Dongut Safaka, duże zamieszanie, co tutaj się stanie? Bardzo duże zamieszanie po raz kolejny, Lech dorzuca, Cafak strzela, jakaż teraz interwencja golkipera Lechii, jeszcze broni po raz kolejny Małkowski, naprawdę teraz genialne dwie interwencje Małkowskiego, ale wygraliśmy to spotkanie, więc nie ma czego żałować, kolejne 3 punkty możemy sobie dopisać. No i teraz najważniejsze spotkanie, jeśli chodzi o ten sezon, oczywiście do tej pory spotkanie z Molde. No i tak jak mówiłem, jeśli wygramy z Molde, a Lyon przegra ze Sportingiem, to awansujemy dalej w bardzo efektowny sposób, wygrywając, no po prostu rzutem na taśmę, wygrywając kilka ostatnich spotkań w Europie. No i co? Mam nadzieję, że tak się też stanie. Tutaj właśnie wam pokazuję tabelę, że Olympique Lyon ma 2 punkty więcej od nas, ale jeśli przegra ze Sportingiem, to oczywiście nasza wygrana automatycznie daje nam awans, więc naprawdę miałem tutaj nadzieję, że to spotkanie wygramy i raczej byłem, no może nie pewien, bo pewien nigdy być nie mogę, ale bałem się tylko i wyłącznie o to, czy Sporting sobie poradzi z Lyonem. No i zobaczycie sami, jak to będzie. Tutaj już ustalam jedenastkę, wychodzimy oczywiście podstawowym składem i ruszamy do pierwszej akcji, która ma miejsce w minucie 17. Molde ma tutaj rzut wolny, piłkę łapie Lezzerini, podaje do Martiala i to będzie bardzo szybka kontra. Sarki wypuszcza tam Małeckiego i co zrobi teraz Małecki? Małecki bardzo dobrze przyjmuje, podaje jeszcze raz do Sarkiego. Sarki przyjmuje, uderza, ale niestety bardzo dobrze Rinda Roy, chyba tak się nazywa ten bramkarz na bramce. Bramkarz na bramce. A gdzie może być bramkarz? Goldzor, jesteś idiotą. <laughs> Broni to oczywiście ich golkiper. No i tutaj jeszcze niefortunnie nie trafiamy nawet się o to bramki. Minuta 21, podanie do Martiala. Ten strzela, ale po raz kolejny golkiper naszego przeciwnika bez, jak się to mówi, bez błędu. Nieważne, nieważne, 24 minuta, Martial dopada do tej dobitki i w bardzo ekwilibrystyczny sposób, bo ja tutaj się totalnie nie spodziewałem, że on z taką siłą wykona tą główkę, umieszcza piłkę w siatce i mamy 1-0. Zobaczmy jeszcze raz, jak tutaj bardzo ładnie złożył się do tego uderzenia nasz francuski pomocnik. Minuta 35. Emanuel Sarki z rzutu wolnego. Co tutaj zrobi Nigeryjczyk? Sarki przymierza, długo się tutaj nie może zdecydować. W końcu uderza!
Matko boska, ale by to była brama. To leciało wprost w okienko, to był taki knackball. Naprawdę niesamowite uderzenie Nigeryjczyka, no i fantastyczna interwencja Rondorboya, chyba tak się nazywał, nieważne, walić go. Małecki, 42 minuta, wychodzi sam na sam i to musiało być 2-0 i to jest 2-0 w 42 minucie. Jesteśmy już raczej pewni zwycięstwa w tym spotkaniu, bo na 3 minuty przed końcem, co prawda pierwszej połowy prowadzimy 2-0, ale Molde naprawdę nic nie gra i do przerwy, co lepsze, Sporting prowadzi z Lyonem 2-1, więc jeśli byśmy zakończyli Europę po 45 minutach, to bylibyśmy w dalszej fazie. 69 minuta, przypadek? Nie wiem, nie wiem. Dani Quintana na 3-0 i naprawdę tutaj już byłem pewien, że tego spotkania nie przegramy, nie zremisujemy, tylko po prostu wygramy. No i naprawdę czekałem tylko na wynik końcowy meczu Sportingu z Lyonem. Minuta 75, Martial na 4-0, totalna tutaj dominacja z naszej strony. 12 bramka w sezonie Francuza. Jeszcze minuta 81, Nalepa, który wszedł. Dośrodkowuje piłkę, tutaj blokuje jakiś obrońca. Mamy jeszcze rzut rożny, którego dośrodkowuje Małecki, Nalepa strzela i mamy 5-0. Niesamowity wynik jak na Europę. No i cóż, Molde wyprowadza jedną akcję i to się kończy standardowo bramką Ekpo na 5-1, ale to niewiele nam zmieniało, gdyż wygraliśmy 5-1 i teraz patrzymy, czy Sportingowi się udało wygrać. Już tutaj byłem naprawdę zdenerwowany. Szukam, szukam i uwaga, Olympique Lyon 1, Sporting 3, mamy awans. Niesamowita sprawa, naprawdę niesamowita sprawa. Nawet nie wiecie, jak się cieszyłem, że się udało. Zobaczymy w kolejnym odcinku, na kogo trafiliśmy, bo to też jest ważne. Ale mam nadzieję, że uda się dotrzeć naprawdę daleko w Europie, chociaż w tej Lidze Europie, a za kilka sezonów, bo chyba w kolejnym się nie uda jednak awansować do Ligi Mistrzów, bo byśmy musieli zdobyć mistrza. A za kilka sezonów może uda się wygrać tą Ligę Mistrzów, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, był naprawdę emocjonujący moim zdaniem. Troszkę tutaj taki słaby komentarz z mojej strony, bo <laughs> sam byłem po prostu, nie wiem, no, brak słów na to, co się działo po prostu w tym odcinku. Nie potrafiłem nic komentować, mam nadzieję, że mimo wszystko to wam się podobało. Jeśli tak, to dajcie łapkę, skomentujcie i oczywiście subskrybujcie mój kanał po więcej takich bądź lepszych materiałów. Mówił Goldzor, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, filmikach, whatever. Pa, pa!